Sięga Estery, rozdział piąty. Trzeciego dnia Estera ubrała się w szaty królowej, stanęła na wewnętrznym dziedzińcu domu króla, naprzeciw domu króla, a król siedział na swoim królewskim tronie, w domu króla, naprze naprzeciw bramę. A gdy król zobaczył królową Esterę stojącą na dziedzińcu, znalazła ona łaskę w jego oczach i król wyciągnął do Estery złote berło, które trzymał w ręku. Estera więc zbliżyła się i dotknęła końca berła. Król zapytał ją, co ci jest, królowo Estero? Jaka jest twoja prośba, choćbyś prosiła o połowę królestwa, będzie ci dane. Estera odpowiedziała, jeśli to się królowi podoba, to niech przyjdzie król i Haman dzisiaj na ucztę, którą dla niego przygotowałam? Król odpowiedział, zawołajcie szybko Hamana. Aby spełnił prośbę Estery. Przyszedł więc król i Haman na ucztę, którą wyprawiła Estera. Potem król zapytał Esterę, gdy się napił wina, jaka jest Twoja prośba, a będzie ci dane. Jakie jest Twoje życzenie? Choćbyś prosiła o połowę królestwa, będzie ci dane. Na to Estera odpowiedziała: Oto moje życzenie i moja prośba. A jeśli znalazłam łaskę w oczach króla, jeśli królowi się podoba, aby spełnić moją prośbę i wykonać moje życzenie, to niech przyjdzie król i Haman na ucztę, którą im przygotuję, a jutro uczynił według słowa króla. I wyszedł Haman tego dnia wesoły i dobrej myśli, ale gdy Haman zobaczył Mardocheusza w bramie królewskiej, że on ani nie powstał, ani się nie poruszył przed nim, napełnił Ksiągniewem gniewem na mardochausza. Opanował się jednak Haman, a gdy przyszedł do domu, posłał po swoich przyjaciół i Zeresz, swoją żonę, i opowiadał im Haman o wspaniałości jego bogactwa, o mnóstwie swoich synów oraz o tym wszystkim, jak wielkim król go uczynił i jak go wywyższył ponad innych książąt i sług. Ponadto Haman. Powiedział nawet królowa Estera, nikogo oprócz mnie nie zaprosiła na ucztę z królem, którą przygotowała, a jeszcze na jutro zostałem do niej zaproszony z królem. Ale to wszystko jest dla mnie niczym, dopóki widzę Żyda, Mardochausza, siedzącego w bramie królewskiej. Wtedy jego żona, Zeresz, oraz wszyscy jego przyjaciele powiedzieli mu, Niech postawią szubienicę wykonaną na pięćdziesiąt łokci, a rano powiedz królowi, aby powieszono na niej mardochausza, potem idź wesół z królem na usztę. I spodobała się Hamanowi ta rada i rozkazał postawić szubienicę.